Zaraz będę! Prawie skończyłem!
George miał trzy świetnie wyglądające łodzie. Ale świetny wygląd nie pomagał im płynąć. Wreszcie George znalazł coś, co unosi się na wodzie. Ale Bill nie wygra konkursu tą cienką deseczką.
<laughs> Nie!
To wszystkie materiały. Może pora pooglądać łodzie w ruchu. Białe łodzie nieźle pływają. Tu leci para. Śmigło. I porządnie zrobione dno. Dobrze. Biała łódź z wylatującą parą i śmigłem.
Skończyłem! Odprowadzę rower do domu. Popilnujesz mojej łodzi jeszcze przez chwilę? Dostarczanie gazet wymaga dokładności. Ludzie oczekują ich codziennie o tej samej godzinie. Dzięki za pilnowanie łodzi. Gdzie moja łódź? George! Sam to skonstruowałeś? Jejku! Myślałem, że wy w miastach wszystko kupujecie. A moja łódź gdzie jest?
Niech to gęś kopnie. Wyświadczyłeś mi ogromną przysługę. Zapomniałem pozamykać okna. Dzięki, że mi pokazałeś. Byłaby niezła wtopa, gdyby mi się to stało na konkursie. Budując modele, trzeba zwracać uwagę na wszystkie szczegóły. I nie wpuszczać wody do środka. Dobra, chodźmy na konkurs. Weź swoją łódź, żeby wystartować. No jasne! Podobnej nie ma tu nikt inny.
Oklaski dla zwycięzców!
Moje gratulacje, George! Nie wiedziałem, że ty też zbudowałeś łódź.
Przekonałem go, żeby wystartował. I widział pan to? Najlepsza łódź zbudowana przez małpę. <laughs> Zabawne. Chyba zabrakło im normalnych wstążek. Ja się tym zajmę. Poproszę o taką z napisem najlepsza łódź zbudowana przez miastowego.